Słuchajcie, widział ktoś już tego nowego profesorka od Gegry?
Nie! Ciekawe, jaki on jest! Jak myślisz, Czesiu?
Mm, pewnie głupi jak każdy nauczyciel.
Dzień dobry. Przepraszam za spóźnienie. Nazywam się Kurcz. Będę waszym nowym nauczycielem geografii. Czy ktoś wie, co to jest geografia?
Nauka o stand-upie?
Geografia to nauka o powłoce naszej planety Ziemi, o jej przestrzennym zróżnicowaniu pod względem przyrodniczym i społeczno-gospodarczym.
Tak, gdyż Ziemia to planeta, która jest naszym domem. Ziemia to planeta, która jest naszą żywicielką. Ziemia to planeta, która jest naszą mamą.
Mamo.
Oto ona!
Prudencja.
<laughs> Ten gościu jest zajebiście <laughs> śmiechowy!
Budowa naszej planety to temat niezwykle interesujący. Zewnętrzną, najcieńszą i najtwardszą powłokę Ziemi stanowi skorupa.
Korupa.
Pod skorupą znajduje się szeroki, miękki i wiotki płaszcz.
Płaszcz.
W samym środku kuli ziemskiej znajdziemy zaś twarde jądro.
Jądro.
Jądro, które jest centrum energetycznym całej planety.
Jądro.